Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Tomek, Parking Polska. Zacznijmy od tego, że za mną stoi trochę samochodów amerykańskich. Ja tak sobie idę i nagle po prostu szok. Wpadam na miejsce, które jest wypełnione amerykańskimi furami, korwetami, e, innymi zacnymi amerykańskimi pojazdami. Więc zobaczcie to, jak to wygląda. A jeżeli Wam się spodobało, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, polajkujcie. Jedziemy. Tutaj też jakiś Chevrolet Blazer sobie stoi. Jak to można się czasami przejść na spacer i znaleźć jakieś takie nietypowe miejsce, warsztat. Tam na końcu coś czadowego. Kolejna korwetka. Kurczę, który to może być rok? czterdziesty któryś, pięćdziesiąty, zaraz sprawdzę. Ale zobaczcie, jak on wygląda. No jest do odrestaurowania jak nic. Ale tego się nie spodziewałem, że wyjdę na spacer i złapię takie furki, słuchajcie, do oglądania. Zobaczcie do środka. Rama, deska z drewna, zegary. No, sporo pracy do zrobienia w tym aucie. Stan, powiem Wam szczerze, taki pozostawia trochę do życzenia. Jakaś przestrzeń bagażnikowa. Ale zakładam, że jest on do odrestaurowania. Jestem pod mega wrażeniem tego samochodu. Chciałoby się zobaczyć, jak on jest odrestaurowany. Najprawdopodobniej z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, tak jak na szybko udało mi się sprawdzić. Ok, tutaj mamy Chevroleta Vana i tu na końcu jakiś El Camino, to tylko jeden z samochodów, który mnie tutaj zaskoczył. Zobaczcie, jakie opony. Zeszła mu farba. No tu jeszcze więcej rzeczy stoi.
Tutaj na amerykańskich blachach z Kalifornii Monte Carlo Chevrolet. Lampa z tyłu uszkodzona, ale to nic nie szkodzi. Zobaczcie, jaki naturalny rusty kolor tutaj się na tym samochodzie zachował. Ale słuchajcie, złoto. Front Camaro stoi, o ile się nie mylę. Jakiś kolejny wyczesany krążownik amerykański. Ha. No, powiem Wam, że jestem w głębokim szoku. Pośród krzaków, gdzieś na tyłach. Tutaj chyba jakiś Chevrolet. Tutaj El Camino. Kolejna czerwona korweta w tym momencie. O. No i tutaj mamy jakiegoś pick-upa. Mobile. Elegancki Mustang. Fantastycznie. A to wszystko Chester and Wasyl Garage. Znajduje się, słuchajcie, w Ząbkach. Takie miejsce. I na deser jeszcze Chevrolet Suburban. No i kto by pomyślał, słuchajcie, wyszedłem tylko na spacer, zrobił się z tego mini odcinek. Wielkie dzięki za oglądanie i dajcie łapkę w górę, jeżeli to miejsce Wam się podobało.